Szczęść Boże, witam Was najserdeczniej. Dzisiaj przepiękna Ewangelia i trudna. W Ewangelii według Świętego Mateusza Pan Jezus mówi do swoich apostołów, by nie stawiali oporu złemu, by nie postępowali tak jak do tej pory. Mówi też do nas to samo, czyli mówi o tym, że jeżeli ktoś wyrządza nam krzywdę, to nie chciejmy tego samego, nie róbmy krzywdy, nie odpłacajmy tym samym. Tutaj w Ewangelii Pan Jezus posługuje się takimi słowami. Oko za oko, ząb za ząb. Na pewno też znacie takie powiedzenie. I tak było w starotestamentalnej zasadzie, że to było zgodne z prawem, że jeżeli ktoś zrobił Żydowi coś niemiłego, coś złego, jakąś krzywdę, to Żyd mógł żądać za to zapłaty. Czyli mógł odpłacić tym samym albo żądać zadośćuczynienia. A tutaj Pan Jezus mówi, że jeżeli ktoś zrobi ci coś złego, tak, to ty nie rób tego samego. Ja to interpretuję to od razu, to nawet zrób coś dobrego. Czasami niezrobienie czegoś złego już prowadzi do tego, że dzieje się dobro, ale dodatkowo, gdy jeszcze zrobimy dodatkowo coś dobrego, czyli na przykład koleżanka powie mi coś niemiłego, a ja jej tego nie powiem, będę cicho, czyli nie zrobiłam nic złego, nie odpłaciłam tym samym, ale dodatkowo na przykład powiem jej coś miłego, że znajdę jakąś cechę charakteru, która jest dla niej miła, znajdę coś, co jest takie bardzo wartościowe w niej, a w każdym człowieku jest coś wartościowego. To jest bardzo trudne, bo w takich sytuacjach, gdy dzieje się coś niemiłego, no to my rzadko mamy taką, prawda, takie zastanowienie, że stop i teraz myślimy miło, tylko robi się nam przykro, robi się nam źle. Ale właśnie Pan Jezus do tego nas namawia, do tego wysiłku nas zaprasza, żebyśmy w tym trudzie, gdy dzieje się coś złego, my nie postępowali tak samo, nie dawali się jakby uwikłać w taki wir. Ja sobie to tak wyobrażam, że jak dzieje się coś złego, to taki wir nas wciąga coraz głębiej i głębiej. A my dzięki temu, że postępujemy dobrze, wypływamy na powierzchnię, dajemy się ponieść ku wyższym rzeczom, ku górze, ku Panu Bogu, a nie ku dołowi. Pan Jezus w tej Ewangelii jeszcze mówi, jeśli ktoś uderzy cię w prawy policzek, nadstaw mu lewy. Warto wiedzieć, też przygotowując się do tego tutaj spotkania z wami, to wyczytałam, że gdy uderzymy kogoś w prawy policzek, a jesteśmy praworęczni, to nie uderzamy zewnętrzną dłonią, tylko, znaczy nie wewnętrzną, tylko zewnętrzną. I właśnie takie spoliczkowanie było uważane o wiele bardziej za obraźliwe niż zwykłe uderzenie. I w takich sytuacjach ktoś, kto został tak uderzony, mógł żądać takiej podwójnej odpłaty za to, co się wydarzyło. A jednak Pan Jezus mówi, nie róbcie tak, nie żądajcie odpłaty, Tylko czyńcie dobro. Nawet nadstawcie drugi policzek. Nie? Czyli dajcie, powiedzcie taką zasadę stop. Ten, kto chce pracować z tobą i wziąć twoją szatę, odstąp mu i płaszcz. Tu też warto pamiętać, że Żydzi nosili takie tuniki, a jeszcze żeby było cieplej, to zakładali takie wierzchnie odzienia, czyli ta szata to było ta tunika, a to wierzchnie odzienie to był płaszcz i gdy ktoś zabrał, ukradł drugiemu Żydowi płaszcz, czyli to wierzchnie odzienie, to było to mniej karalne niż ta tunika, która była taka bezpośrednio przy ciele. A Pan Jezus właśnie mówi, gdy ktoś ci ukradnie to, co jest takie no, bardzo karane, tak, to ty jeszcze odstąp mu coś więcej, jeszcze mu daj więcej. Tak? I teraz też pomyślmy sobie o tym, że my nie mamy teraz dosłownie traktować słów Pana Jezusa, tylko właśnie cały czas myśleć o tym dobru. Czyli jeżeli ktoś zrobi ci coś złego, to ty spróbuj przynajmniej nic nie mówiąc, przynajmniej nie reagując. To jest taka pierwsza rzecz. Ale drugi krok, ten jeszcze trudniejszy, zrobić coś dobrego w kierunku tej osoby. A zobaczycie, jakie cuda będą się działy. Pozdrawiam Was najserdeczniej. Zachęcam do tego, żeby jeszcze z rodzicami porozmawiać o tym, co to znaczy, że jeżeli ktoś zmusza Cię, by przejść z nim 1000 kroków, to przejdź z nim jeszcze więcej, tak? Jeżeli ktoś Cię zmusza do tego, by z nim iść 1000 kroków, to idź i 2000. To porozmawiajcie o tym razem z rodzicami, dobra? <laughs> Nadchodzą wakacje, już czujemy je w powietrzu, już ostatni tydzień szkoły, więc to jest dobry moment na to, żeby czynić dobro. Także szczęść Boże, do zobaczenia, czyńmy ten świat lepszym.